Dzień dobry, witam w kolejnym vlogu, kolejny poniedziałek i dzisiaj wyjątkowo zamiast kawki na balkoniku będzie film z cyklu Dobra Książka, ponieważ właśnie to obiecałem w zeszły piątek. Tak więc nie przedłużam wstępu i przechodzimy od razu do tego, o czym dzisiaj sobie pogadamy. I na dziś temat to będzie bardzo ciekawa książka, która nosi tytuł Mózg chce więcej, czyli dopamina. Tutaj macie zdjęcie, bo osobiście mam tylko e-booka i nie mam jeszcze tej książki w wersji papierowej, ale myślę, że sobie ją kiedyś kupię, bo jest tego warta. I w takim dużym skrócie powiem Wam za chwilkę, o czym ta pozycja traktuje. Ale na sam początek wyobraź sobie taką sytuację. Jesteś od kilku tygodni na diecie, która jest taka dość mocno ścisła. Pewnego pięknego dnia idziesz sobie miastem, e, deptakiem w swoim mieście i nagle do Ciebie dociera taki zapach dobrego jedzonka. Są to pyszne hamburgery i z miejsca już sobie wizualizujesz w głowie, jak Twoje zęby będą się za chwilkę w tą bułkę wgryzały. Następnie przechodzą przez ogórka, pomidorka, sos i dochodzą do sedna, czyli do pysznego mięska. I godzinę później budzisz się z taką myślą, że dobra, ja to zjadłem, ale w sumie czemu? Przecież mam dietę, cały czas ją trzymałem dobrze, a nagle w ogóle jakby coś się we mnie złamało i nie wiem czemu w sumie zjadłem. Zaczynają się wyrzuty sumienia, że jesteś słaby, że w ogóle nie wiadomo dlaczego tak się właśnie dzieje. A odpowiedzią na to pytanie może być między innymi właśnie dopamina. Jest to hormon, który w naszym organizmie pełni szereg różnych funkcji, ale ogólnie to jest on nazywany takim po części hormonem przetrwania, ponieważ dopamina zawsze pcha nas do tego, aby robić czegoś więcej. I jak mówi właśnie książka, to miało sens, kiedy na przykład jeszcze były czasy prehistoryczne i na przykład, żeby zjeść posiłek, to trzeba było wyjść, upolować mamuta i potem go zjeść, co niekiedy trwało na przykład kilka dni lub nawet więcej. Natomiast w chwili obecnej na przykład mamy dostęp do żywności w sumie bez problemu, możemy iść i kupić sobie dowolną ilość pożywienia, ale nasz mózg się jeszcze nie przestawił i cały czas dopamina gdzieś tam będzie nas pchała do tego, aby jeść więcej, żeby kupić więcej i tak dalej, i tak dalej. Ale także nie tylko chodzi o jedzenie, ale o inne rzeczy, jak na przykład chociażby robienie kariery, gdzie tam dopamina także będzie zbierała swoje żniwo, bo widzimy często wiele osób, które cały czas idą za pieniędzmi po to, żeby mieć więcej i tak dalej, i tak dalej.
I nie chodzi o to, że one jakby chcą mieć więcej, ale że kręci ich sama droga do tego, żeby mieć więcej, bo właśnie działa wtedy dopamina, która jakby ich motywuje do tego, aby działali. Natomiast często jest tak, tak samo jak w przypadku tego hamburgera i tak samo będzie w przypadku chociażby jakichś, nie wiem, dużych pieniędzy czy fajnej kariery, że w chwili, kiedy już tam dojdziemy, to w sumie nas to w ogóle nie cieszy. Swoją drogą dopamina i cały ten system jest także bardzo skutecznie wykorzystywany przez wszystkie social media, które właśnie między innymi dzięki powiadomieniom, które nam, nam non-stop wysyłają, powodują, że z każdym takim dzwoneczkiem czy wibracją nasz poziom dopaminy rośnie i chcemy jeszcze więcej spędzać czasu właśnie na tym Facebooku, Instagramie czy innych rzeczach, bo cały czas czujemy głód tego, że musimy mieć jeszcze więcej informacji, bo coś nas może ominąć, co jest oczywiście totalną bzdurą, bo raczej nic się nie stanie, jak nie będzie nas na Facebooku przez dwie godziny. Tak więc, jak widać, dopamina jest naprawdę ciekawym tematem, a właśnie książka, o której Wam mówiłem wcześniej, ten temat nam bardzo fajnie wykłada w taki w miarę prosty i przejrzysty sposób, po prostu dla zwykłych ludzi. I dzięki temu na pewno zrozumiesz o wiele więcej niektóre rzeczy, które robisz, o których myślisz i pozwoli Ci to także uniknąć wielu takich niefajnych sytuacji, jak chociażby przykładowo to, co mówiłem na starcie, czyli przykład z hamburgerem, który został zjedzony w sumie mimo, że tego nie chciałeś i sam też jakby nie kontrolowałeś tego, co w danej chwili robisz. Tak więc na dzisiaj tyle w tym temacie. Nie chcę tutaj robić jakby z tego filmiku takiego wywodu naukowego, ani nie chcę mówić jakby o tym, co jest w książce, bo to można sobie ze spokojem przeczytać. Natomiast chciałem Wam temat tak tylko lekko nakreślić, że jest on naprawdę ciekawy, a książka naprawdę jest też fajna i polecam sobie ją gdzieś tam przeczytać, bo zajmuje tak dobre trzy wieczorki, a naprawdę otwiera nam głowę na wiele różnych tematów. Dobrze, w tym vlogu to będzie wszystko. Dziękuję za uwagę i oczywiście widzimy się jutro, a tymczasem pozdrawiam.